To jest 15 na żywo w tvn24. Dagmara Kaczmarek-Szałkow, witam ponownie i zapraszam na podsumowanie najważniejszych tematów dnia. Polscy policjanci i strażacy odpowiedzieli na czeski apel o międzynarodową pomoc w walce z pożarem w Parku Narodowym Czeska Szwajcaria. Ogień rozprzestrzenia się tam już na obszarze 30 hektarów. Strażacy napotykają na duże problemy, bo teren jest trudno dostępny. Silny wiatr nie ułatwia zadania, roznosząc ogień na kolejne obszary. W akcji w Czechach uczestniczy też polski śmigłowiec Black Hawk. A już niebawem w 15 na żywo relacja naszego reportera na żywo z miejsca walki z pożarem. Wracamy teraz do afery z respiratorami i handlarzem bronią oraz jej albańskim wątkiem. Po tym, jak pojawiła się niepotwierdzona informacja o tym, że handlarz bronią, który w trakcie pandemii na zlecenie rządu miał dostarczać respiratory, zmarł w Albanii, dziennikarze Gazety Wyborczej pojechali do stolicy tego kraju, Tirany. Okazuje się, że ścigany listem gończym człowiek prawdopodobnie spokojnie prowadził tam interesy, bez niepokojenia go przez polskie służby. Przypomnijmy, że chodzi o kwotę 6 milionów euro, które straciło Ministerstwo Zdrowia. Katarzyna Gostawa-Litwińska z nami. Kasiu, przypomnij proszę, co w sprawie handlarza bronią i respiratorami mówią polskie służby. Konkret 24 weryfikuje fake newsy, sprawdza, czy słowa polityków nie mijają się z prawdą, a także analizuje liczby, fakty i dane. Ostatnie wyliczenia to liczba 67, o której mówimy dziś. A to dlatego, że na stronie rządowej opublikowano projekt rozporządzenia w sprawie utworzenia kolejnego stanowiska pełnomocnika rządu. Tym razem do spraw rozwoju sportu dzieci i młodzieży. Byłoby to już 67. takie stanowisko. Niemal połowa z nich wszystkich powstała w ciągu ostatnich 2 lat. Konkret 24 sprawdził, ile jest obsadzonych takich stanowisk, a nasza reporterka Agata Adamek próbowała zapytać o koszty i zasadność mnożenia rządowych stanowisk Olgę Semeniuk, wiceminister rozwoju i technologii, a jednocześnie pełnomocniczkę rządu do spraw małych i średnich przedsiębiorstw. Maja Wójcikowska z Sejmu, bardzo ci dziękuję. A z Sejmu przenosimy się na Mazury i Pomorze, czyli do tych regionów, które często wybieramy oczywiście na wakacyjny wypoczynek. Ten jest w tym roku dość kosztowny dla turystów, ale i trudny dla tych, którzy z turystyki żyją. Już teraz czas na relacje Marty Abramczyk i Adama Krajewskiego. Letnia fala pandemii. Jaką tak naprawdę ma skalę w Polsce? Dziś Ministerstwo Zdrowia potwierdziło 3721 nowych zakażeń koronawirusem. Ale kluczem do prawdy o liczbie zakażonych są testy, a tych wykonuje się zdecydowanie mniej niż kilka miesięcy temu. Piotr Borowski razem z nami. Piotrze, czy możesz na przykładzie na przykład łódzkich laboratoriów powiedzieć, jak bardzo spadła liczba osób testujących się?
Ukrywali się w Domu Kultury, zginęli od rosyjskiego ostrzału. To tylko jeden z obrazów rosyjskiej inwazji w Ukrainie. Obwód charkowski to teraz szczególnie niebezpieczne miejsce i cel rosyjskich rakiet. Informacje z frontu już teraz od Aliny Makarczuk. Polscy policjanci i strażacy odpowiedzieli na czeski apel o międzynarodową pomoc w walce z pożarem w Parku Narodowym Czeska Szwajcaria w Czechach. Ogień rozprzestrzenił się tam na obszarze blisko 30 hektarów. Strażacy mają problemy z jego ugaszeniem. Teren jest trudno dostępny. W dodatku mocno wieje, co też nie ułatwia zadania. W akcji jest już polski śmigłowiec Black Hawk. W 15 na żywo teraz dylemat, który powstaje w kwestii węgla i ogłoszonej dopłaty węglowej. Korzystać z dodatku węglowego, czy wziąć dofinansowanie na wymianę starego kopciucha na bardziej ekologiczną formę ogrzewania domu? Do Poznania się przenosimy, by szukać odpowiedzi na to pytanie. Tam jest Łukasz Wójcik. Łukaszu, pytanie jest proste. Co się bardziej opłaca dla kieszeni, a co dla planety? Małgorzata Marczak, bardzo Ci dziękuję. Ważne informacje dla rodzących. Za wszystkie oczywiście trzymamy kciuki. I tym tematem kończymy 15 na żywo w TVN24. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już niebawem. Fakty po południu.